Widzowie, zrobiliśmy przed chwilą tutaj artefakt. Dobra, chodź.
Spadamy stąd.
Ale nie, chodź, musimy jeszcze zrobić jeden co najmniej. A mogę go włożyć do Thylacoleo?
Ty może...
Nie, nie mogę.
Widzowie, mogę użyć...
Nie!
Ale dobra, nieważne.
Zamknij się. On chciał widzowie się zapytać, czy wiecie, czego może użyć? Czy może użyć nielegalnego oprogramowania?
Nie no, że... Wycofuję się, bo się boję.
Leć, no leć.
Idź pierwszy.
To mogą być pajojojo. Więc widzowie, każdy, kto ma arachnofobię, wyłącza ten film w tym momencie. Bo tu mogą być pająki, ja za wasze zdrowie psychiczne nie odpowiadam. Nietoperza. Ognia! Dobra. Widzowie, specjalnie ekspiliśmy sobie Thylacoleo na tą okazję. <laughs> Ale jak widać, ta jaskinia jest bardzo łatwa. Cofaj, cofaj, cofaj. Ja muszę tutaj być na... Okej.
No poczekaj chwilę.
Grunt jest w tym, aby się nie zgubić. Czekaj, czy tu jest wyjście? Dobra, tu jest wyjście. Dobra. Musimy poczekać, aż drugi artefakt się zrespi, więc nie wiem, chodźmy gdzieś, nie wiem, pozwiedzać tu jaskinię, chodź. No właśnie. My się już tych nietoperzy nie boimy, jak wcześniej zostaliśmy totalnie otruci, nie? Ale nagrywamy to jakieś pół godziny później i już jesteśmy na to przygotowani, ewentualnie mam worki z krwią.
Znaczy ja mam worki z krwią.
W razie czego oczywiście.
My to przejdziemy?
Okej. Wow!
Czekaj chwilę na mnie.
Jakie to było ryzykowne. Respi się już?
Ja chodzę totalnie za tobą.
Nie, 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 mów. Leć teraz, co musisz myśleć. Widzowie, my czekamy, aż drugi artefakt się zrespi, bo lepiej wziąć od razu dwa za jednym razem.
Czekaj.
Czy ty kopiesz?
Co?
Czy ty kopiesz te kryształy?
Myślałam, że są jakieś inne. Są jakieś niebieskie.
To gdzieś. Ej, niebieski! O.
Ale tutaj to są zwykłe.
A, obsydian, ale dobra. A te grzybki?
Dobra, czekaj, czekaj, bo ja po moją tajlę idę. Czekaj. Aha, no tak, zapomniałem, że... Chodź tu do mnie, cofnij się.
Widzisz mnie?
Nie. Cześć. Ale powiem wam, widzowie, myślałem, że trudniej będzie, szczerze.
Zdzisław, idziesz? Tutaj nie. O, coś znalazłem.
Co znalazłeś? Notkę?
Jakąś zagadkę.
Jaką?
No tutaj jest.
A notka!
Zdzisław, bo się zgubiłem.
Dobra, bo tutaj na prawo będzie wyjście w razie czego. I tutaj w razie czego mamy wyjść.
Myślałem, że będzie jakaś straszniejsza ta jaskinia.
Wiesz co? Bo ona jest łatwa jak dla mnie. Bo jaskinie potrafią być wymagające. Ta na piechtę byłaby wymagająca, a przez to, że mam kryopody i możliwość...
Ja się przestraszyłem na początku, gdy wchodziliśmy, tam były dwa tytanoboa.
Ale widzowie to widzieli.
O,
Znaczy widzieli, no wy chyba raczej tego nie widzieliście, bo...
czekaj, artefakt.
Okej. No dobra. To chodź, wyjdziemy, odstawimy.
Boże! Czekaj na mnie.
Widzimy się przy wyjściu.
A ja nie wiem, gdzie jest wejście.
Tam, gdzie ci pokazywałem.
Ja mam ułatwienie.
Jakie?
Bo ja mam ten swój znacznik od deda.
A ja mam bardzo dobrą pamięć fotograficzną. Dobra. Chodź, wyjdziemy i później jeszcze raz wyjdziemy.
No i widzicie, widzowie?
A czekaj.
Nie było jednak aż tak strasznie.
Ale będzie.
Ale no, lecimy przetransportować artefakt i wracam. Chodź! Chodź ty grubasie. No chodź, Benio. Ała, ała!
Laga znowu dostałem. Nie, miałem chyba przy wchodzeniu i wychodzeniu ze jaskini mam jakiegoś lagi.
A jak ty masz lagi, to znaczy, że ja też mam lagi.
Ognia.
Nie marnuj amunicji. Ała, ała, wow. Dobra, chodź, wracamy.
Czekaj, przodu jest snajpa.
Musisz jednak poczekać.
A myśmy poczekać. No, bo uśmiło nam się.
Ale po co?
Dobra.
Ja już mu...
Ja nie mogę jeszcze.
Czemu? Ale...
No bo ja mam 170 sekund.
No i co z tego? Ale przecież nikt wracam do domu z banie.
Teraz!
No tak.
Aha.
Wrócimy, odstawimy artefakt i wrócimy. Damy czas na zrespienie się tamtego. Widzowie, w kolejnym odcinku...
Gdzieś był ten największy roślinożerca, gdzieś tutaj blisko był.
Tytanozaur.
No, tytanozaur. I go za 4 odcinki może oswoimy jakoś tak.
Cześć, tytanozaurze!
Prawie może go oswajamy.
Rugrzało się. Masz armatę? Masz kulę armatnie? Pięknie. Czekaj, który w ogóle ma poziom? Czwarty. Co mi zaczepia?
Ale jest duży.
Dlatego zamiast strzałek potrzebujesz kuli armatnich do oswojenia go.
Ej, bo on idzie do nas, on idzie do nas, on idzie do nas.
Możesz przeprosić widzów za bekania.
Przepraszam.
No i co z tego?
On idzie do nas, on idzie do nas, on idzie do nas, ucieczka.
No i co z tego?
Szablozębnego sobie walnąłem.
Jak walnąłeś sobie
To ja już wiem, gdzie lecieć.
A, pokaż widzom, co ja zdobyłem.
Pokażę w oazie. To będzie mniej ważny segment tego odcinka w sumie.
No, ale pokażę, co zdobyłem.
W dużym skrócie ogarnął trzy spino. To w sumie tyle.
No, coś jeszcze, ale to zobaczą.
A co jeszcze?
No to zobacz, no nie mów, no nie, oni muszą.
Ale powiedz, bo ja sam nie wiem.
No, jest co.
Aha, jeszcze te. Aha, dobra.
No, cicho. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Jestem przy giganotozaurze. O, bo, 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 uciek.
Masz tu giganoto? Ja lecę do ciebie.
Tak, giga tam jest.
Pokaż, weź to oznacz na mapie. A gdzie ty jesteś?
On jest na zimowym przy alfa.
Podaj koordynaty. Podaj koordynaty.
Ała, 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 coś to bije.
Podaj koordynaty. Podaj koordynaty.
Czekaj, mniej więcej 30 na 60.
To nie ruszaj się, ja lecę zobaczyć tego swojego giga. Widzowie, może za kilka odcinków.
Tylko że to jest alfa karno.
No to co, wyjaśnij się go.
Dobra, ja uciekam do oazy, bo jest mi zimno bardzo.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja szukam tego.
Po prostu na zimowym biomie tam. No mówię gdzieś mniej więcej 30 na 40, na 60, sorry. Mniej więcej 30 na 60.
Czy ja tu jestem, niczego nie widzę.
Bo on już tam gdzieś poszedł w las.
Przechodzę przez las i widzę go.
Ale on poszedł w zimowy las.
Jestem od ciebie 200 metrów, wiesz? Tu.
Mocy.
Upsi. Ja zabijam tego. Już nie żyję. Widzowie! Mam kolejny poziom! Mam 109 poziom, widzowie.
Otwarte są wrota, jak coś. Już zamykam.
Dobra. Ja już tam lecę. Widzę swoim oczy.
Jak widzowie zostawią lajka, subika, to oswajamy tego giga, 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 giga.
Gigeła, nawet dwa. A więc pierwsza z nowości to jest Tek Rexia.
Nawet to jest tak Reksio, jeszcze tutaj jest jeden kandydat.
Tu mamy Tek Triceratops.
No nie wiedziałem, że jest, ale okej.
Ja też. Mamy również trzy spiny i to tyle.
Cztery chyba nawet.
No, trzy ty złowiłeś.
O, dobra, to mamy. No to git. I to chyba dwie samice, jeden chłopak.
To jak?
To ja idę do kibelka ZW.
Ja widzowie. O! To wam ogarnę atrakcję. Widzowie, widzowie, widzowie! Chodź tu, Lusiowa, chodź. Mogę nie ma. Chodź, Trusiowa. Kici, kici, coś, coś, coś. No to sobie pooglądajcie, nie wiem, nasze spino trzy nowe i to tyle. I ale lecę do toalety. Możemy już ruszyć dalej.
Już jestem, widzowie.
Już jestem, widzowie.
No ja już poszedłem do ciebie, tak?
Paweł, jesteś?
Halo, halo. Jestem. W ogóle tu się zrespił dziki do Eddie.
Okej. Zabiliście go, jak widzę.
No.
Gdzie jest mój...
Weź poszukaj go. No i lecimy. Widzowie, i w kolejnym odcinku robimy kolejny artefakt.
Nie, teraz chyba.
Aha, w kolejnym odcinku kolejny. Widzowie, czy wy widzicie, co wy mamy? Pozdro dla osób, które oglądały u Gratisa Arka. Mamy to cudowne stworzenko, mamy bezużytecznicę. No. Ten materiał ma 17 minut, co jest już bardzo ciekawe, bym powiedział. Ale dobra. Chodź, idziemy.
Ej, nie wiem, gdzie jest mój tam.
Da, poszukaj go. Widzę go. Nie wiem, tam jest w ogóle wszystko, nie? Ja nie wiem, po co ty tyle rzeczy oswajałeś. Ej. Dobra, to chodź, lecimy.
Może niech deszcz opadnie, co?
Ale to bez różnicy dla nas. Dobra, zamknij bramę. Raptory! Dobra. Lecimy dalej. Chodź, Bob.
Wiesz, moja jest przeciążona.
Czym?
Czyli opróżniam mięsem. Nie widzę cię.
Jestem na lewo od ciebie. Nie! <laughs> O! Tu są alfa-raptory! No <laughs> kurde!
Alfa, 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 alfa.
Uciekaj!
Ała, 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 ała.
Musisz tu jakoś wejść! Musisz tu jakoś wejść! Dawaj, dawaj!
Można, bo mnie otaczają.
Dawaj! <laughs> Dawaj, tędy, tędy, tędy! Dawaj! Dobra. <laughs>
Walone alfa.
Ja widzę, wyhopuję Tylo.
Zgubiłem cię.
Już nie widzisz.
Mhm.
Lecimy. Dobra, widzowie, jesteśmy już w sumie niedaleko. Idziesz?
Znowu cię nie widzę.
No bo jestem na górze. To mnie gonia, nie?
Mhm.
Jestem na samym szczycie.
O.
Zapraszam ciebie do mnie.
Dobra. Chodź tu do mnie. Cześć. Tam. Simba. Nie śpiewam tego. Da, da, ej, baram, bam, bam. Dobra. Mamy raptora. Dawaj.
Czekaj, bo ktoś nam znowu wraca, chwilę. Opróżniam moją tajlę.
Chodź, bo to jest ta, no, to ten sam?
To jest tytanozaur.
Tak, to jest ten sam.
Czy jesteśmy blisko?
Witamy na polanie, dokładnie za tą górką.
A wiesz, jaki jest znak szczególny tego? To to jest tytano.
Tak. Tu jest Tytano i tu jest taka polana, nie? Bez drzew.
Ale ja już widzę nawet, bo ja mam swój znacznik.
Gdzie to jest? Ej, bo tak trochę cię zgubiłem.
Nie jestem przy jaskini.
Aha. A tam jest jaskinia. Tak. Tylko wiesz, że to się wszystko na nowo porespiło, no nie?
Kurde, Titano też?
Nie! To tu, w środku.
No to Titano, znaczy nie, tylko Titano była.
No tak. Ale co, w czym problem? Nie rozumiem. Aha, nie mam rękawic też. Wiesz, będzie trzeba później naprawić.
Też nie mam.
Później naprawić. Dobra.
Szybki kęs mięcha i wchodzimy.
Jestem za.
Gamma, czekaj. Gamma 5 może będzie łatwiej nawet.
Ja czwóreczkę daję.
A ja to też dam czwóreczka.
Chodź tu się, chodź.
Nie, no nie zrespiło się na nowo.
No to nie wiem, myślałam, że już się zrespi. Czyli po artefakt szło się tędy. Że co?
Co to jest?
Zrzut zaopatrzeniowy.
Co tam jest jakiegoś innego?
Aha! Nie, nie ma nic fajnego, ale beka.
To jest tak mała ta jaskinia, to jest taka wąska.
Co?
No Rexem byś tutaj nie wszedł na przykład.
No tak, ale ja się zastanawiam, gdzie artefakt. Jakby wiesz, do żadnej jaskini nie wejdziesz Rexem.
Czekaj, bo nie mogę. Bo nie wiem, on ma jakiś rozmiar XXL. Tutaj był artefakt.
Nie! No, nie. Nie.
Pip, pip, pip.
Bip, bip. I on był... Jest, chodź!
Czekaj chwilę, bo się znowu zablokowałem.
Co ty robisz? Ja mam go wziąć, czy jak? Widzowie.
Ja go wezmę.
Dobra, osłaniam.
Chcę wejść na to drzewo.
No i otwórz.
Jak ja mam stąd wyjść teraz?
Normalnie.
Okej. No i spadamy.
Ta.
Czekaj chwilę, tylko mięso dam twoje i...
Dobra, widzowie. Dobra, swojemu. Dobra, widzowie. Chodź tu się ładnie.
To było na tyle.
Chodź tu się na ładnie ustawimy na tle tego. Tam z drugiej strony podejdź. Widzowie, ja byłem Shadow Shark, dzisiaj ze mną był.
Ja byłem Bob.
Cześć.